Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam was na kolejnego vloga z Bodrum. Nie zaskoczę was, właśnie podjechaliśmy pod McDonalda, ponieważ od wczoraj tak Kieremowi zachciało się zjeść tutaj cheeseburgera. Jednak odradziłam mu ten pomysł i zjedliśmy coś zdrowszego, natomiast dzisiaj powiedziałam, dobrze, mamy wakacje, także jedziemy do McDonalda, zjemy cheeseburgera oraz standardowo McFlurry. Dzisiaj również mamy przepiękną pogodę, także zapowiada się wspaniały dzień. Zapraszam was na ten dzień razem z nami. Mam nadzieję, że vlog wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. To jest zdecydowanie najładniejszy McDonald's, jakiego w życiu widziałam. Jeszcze w tle są palmy. Naprawdę coś pięknego. Cheeseburger you want double?
Tak.
Where is double?
This one.
Okay, this or this?
Menu.
Büyük orta super.
Maybe we order McFlurry later for it to be not melt.
Are you sure?
We come down, or never mind, take it there. I don't want caramel.
Really? Which one you want?
Nothing, no, I don't want caramel sauce, just.
Are you serious?
Uh-huh. Never mind. <laughs> Okay, that's like this, like this.
Okay, but what you want, Bukman?
No, like this, baby. Don't change something.
You don't want?
I want, okay. If you put...
Are you sure?
Stop eating without me.
I had to start. I didn't want something.
Not inside.
Are you sure?
Yes.
I have to start eating McFlurry because it's melting. Eat fast.
I will eat salt first.
But it's melting. How is it? Did you like it?
Good.
Co to jest za sauna dzisiaj? Słuchajcie, jest tak gorąco. Nie wiem, czy to będzie widać, ale zjarałam sobie jedną rękę i jedną nogę, ponieważ siedziałam na słońcu tylko w połowie, także mam nadzieję, że nie będzie to wyglądać śmiesznie. Teraz wróciliśmy do samochodu, jedziemy coś pozwiedzać, zobaczyć jeszcze bardziej Bodrum. Jest również plan, aby wynająć quada, pojeździć troszeczkę. Myślę, że tutaj byłoby bardzo przyjemnie, szczególnie w taką pogodę.
Tamam mı?
Wynajmujemy właśnie quada
Kademe çeviriyorsun. Tamam mı?
i lecimy zwiedzać Bodrum.
Düğme burada olduğu zaman marş basmaz, çalışmaz. Tamam mı? Vites parktayken çalışmaz.
Parkta çalışmıyor. Neye var?
Yok. Çalışmaz. N'yi alacaksınız? H öne gider. Tamam mı? R de geriye. L'yi kullanmıyorsun. L 4.
For somebody just like you. But then you walk on by, and I knew what I had to do. The way you're moving, the way you shine, everybody's watching you. I wanna make you mine.
Chcieliśmy wjechać jak najwyżej, żeby były ładne widoczki i dojechaliśmy do kogoś do domu. Ślepy zaułek, także szukamy dalej.
It's like you put a spell on me. You're always on my mind, on my mind, on my mind. All I do is think about you, and I wish I'd have you all the time, all the time. We don't have to rush about it. Oh, ain't nobody like my love for you. I will prove it.
Szybki postój, patrzymy, gdzie jechać. Chcemy zjechać z tej głównej ulicy.
Ah, okay, I think I do.
So you know? Wszystkie drogi, słuchajcie, prowadzą do kogoś domów i te domy są takie śliczne. Teraz mówimy z Keremem. No i jest tutaj znacznie <laughs> zimniej. Is it? Ah no, I thought it's football pitch. For a second. Teraz, so, what do you think?
What? We cannot go top of this mountain
Yeah, it's impossible to go top.
because there was nobody sitting and it's in drive mode.
Okej, teraz słuchajcie, Julia driverka, zamiana miejscami. Jesteście na to gotowi? Are you ready?
Yes.
Okay, but you should hold camera. <laughs>
Okay.
I love you. I can feel it that you want me to. We can dance until the morning, share the love and reach the sky.
On my mind. All I do is think about you, and I wish I'd have you all the time. Show me all the time. I'll show you. You don't have to worry about nothing.
Czy to widać będzie na kamerze, jak sobie tutaj zjarałam nogę? <laughs> Zjechaliśmy z tych gór i znowu jest tutaj tak gorąco. Pięknie!
We don't have to rush about it. Oh, ain't nobody like my love.
I got stung air.
What happened?
I hit a
A small bug. Szybkie tankowanko i lecimy. Już nam się nasza godzinka skończyła niestety, także lecimy oddać quada.
this went in.
Hey, can you breathe?
Yes.
Something happened?
I said I hit bug and this went in and it's so much pain. I don't know.
Kerem jakiś robaka uderzył. Znaczy robak uderzył Kerema. W sumie to nie wiem, kto kogo uderzył. Show me.
Nothing, no?
But do you... Ah, it was a big bug.
Yeah.
Really? Is your chest okay? You said something about breathing.
Just pain. No, here, look. You see here?
Show me. <gasps> Ej, faktycznie. To jednak, słuchajcie, była pszczoła. Chyba to jest pszczoła, nie wiemy. Ale pokaż Kerem. Kerem dostał żądłem.
And we were going 70 kilometers.
You should take it from me. No, not with your hands. Stand up, stand up, stand up.
Oh, look, it's stung gone. He will die soon. Look, you see us?
Are you okay?
Yeah, this single thing.
Are you okay, Buba?
Hmm?
Przyjechaliśmy właśnie oddać quada. Tak mnie, słuchajcie, pieką ramiona, na maksa się spaliłam. Czy to będzie widać? Rano miałam na sobie taką bluzkę z długim rękawem, ale tylko tak dotąd miałam odkryte ramiona i mocno się zjarałam właśnie, jak leżeliśmy na plaży po śniadaniu. A teraz lecimy, w sumie nawet jeszcze nie wiem gdzie, ale siadam. Jak jechaliśmy chyba 60 czy 70 km na godzinę, to Kerema uderzyła, chyba to jest pszczoła, i zgubiła żądło. I leżała jeszcze, właśnie pokazałam wam na quadzie, ale chyba wszystko jest w porządku, mam taką nadzieję. Jest delikatnie czerwone, ale to jest użądlenie, więc będzie troszeczkę bolało, ale mam nadzieję, że to nic poważnego. My to mamy, słuchajcie, chyba jakiegoś pecha, naprawdę. Przed chwilą ta pszczoła. Dzisiaj rano przejechałam sobie patykiem po palcu i delikatnie go rozcięłam, także nie wiem, o co chodzi, ale mam nadzieję, że ten pech nie potrwa jakoś długo i jak najszybciej się skończy. Zawsze po burzy wychodzi słońce, także Czekam na to moje słońce. Kiero rozmawia teraz z kolegą, jedziemy gdzieś w następne miejsce. Jeszcze w sumie nie mamy żadnego planu dalej. Wczoraj w ogóle wieczorem zamówiliśmy sobie do hotelu pizzę i na to, że pizze w Turcji tak średnio mi smakują, to była całkiem dobra, a co najlepsze, był sos 1000 Wysp. To jest pierwszy raz, kiedy ten sos widziałam w Turcji. Nigdy nie widziałam takiego sosu. Jest zazwyczaj albo majonez, albo ketchup dają do pizzy, a ten był naprawdę bardzo dobry. W hotelu mamy tylko śniadania, ale te śniadania są naprawdę dobre. Nie wygląda to tak, że jest szwedzki stół. Myślę, że to dlatego, że nie ma teraz sezonu i jest bardzo mało osób w hotelu i to jest takie śniadanie typowo wygląda jak w restauracjach tutaj, więc naprawdę jest spore. Można się najeść i jest naprawdę bardzo smaczne. Jedyne, czego mi brakuje teraz, tak o tym pomyślałam, to owocków. Zawsze gdzieś tam na śniadaniach w hotelach są te owoce, jakiś arbuz, a teraz w sumie żadnych owoców nie ma z tymi śniadaniami tutaj. Wieczorkiem zamówimy również pewnie jakieś jedzonko do hotelu. W ogóle dzisiaj jest taniec z gwiazdami, także bardzo się cieszę. Ostatnio była przerwa, także będę na pewno oglądać.
Remember
Takiej opalenizny, słuchajcie, to ja jeszcze nigdy nie miałam. Przyszliśmy teraz na naszą hotelową plażę, jest naprawdę tutaj super klimat, bardzo mało ludzi, muzyczka, więc chwilkę sobie tutaj posiedzimy, zamówimy coś do picia i będziemy chillować. Mam na maksa ochotę pokąpać się jeszcze w morzu, bo nie za bardzo pokorzystaliśmy z niego, troszkę popływaliśmy wtedy z pieskami. Dzisiaj to już myślę troszkę za późno, bo zaraz będzie coraz chłodniej, ale zobaczymy, do której jutro mamy dobę hotelową i może uda nam się jeszcze z rana troszkę pokąpać.
the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Dobra, słuchajcie, chłop przekonał i póki jeszcze jest jasno, idziemy do pokoju, przebieramy się w stroje kąpielowe i idziemy się kąpać w morzu. Nikogo nie ma, więc będziemy sami. Nie jest jeszcze chłodno, nie ma wiatru, także myślę, że będzie fajnie. Do you think it will be fun?
I hope. Is it open?
I hope so. Tutaj jest Turkish bath i masaż. Nie korzystaliśmy.
No, it's not open.
It's closed?
Yes.
Zamknięte. Troszkę sobie przycięłam ten palec rano patykiem i boję się, że będzie mnie piekło. Mam nadzieję, że to nie będzie problem. Does it work?
<laughs> It doesn't work.
Probably no.
Yeah, I know. <laughs> I understood. Okazało się, że nie działa nam karta do pokoju, także Kiero poszedł wymienić. Masz?
Mash, mom, mom.
Are you sure it's a good idea to swim now? <laughs> No, it's not good.
No, because the good idea was swimming till now, going out and renting quad, everything. <laughs> But we do opposite because we are anormal people.
Okay.
<laughs>
Jesteśmy gotowi, raz, dwa, ogarnęliśmy się w pokoju. Powiem wam, że to jest najlepsza decyzja, że przedłużyliśmy sobie ten pobyt i jeszcze tutaj jesteśmy. I say it was best idea that we made here longer our stay, right?
Okay, let's go. It's so hot now, I'm going.
It's not hot. Wcale nie jest ciepło. And? <laughs>
No. Whose idea was that? In the summer swimming in April?
No, whose idea was it? Kogo to był pomysł? Ciekawe. Chodź.
Oh. No, I don't want to.
Chodź. O Boże. To chyba nie był za dobry pomysł, jest tak zimno.
Ladies first, go.
I have camera, just don't push me. O, Kierem, czy ty jesteś szalony?
Yeah, baby, you get used to when you get it. Okay, fast, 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 fast.
Dobra. Fish, Jezus Maria, to są ryby.
<gasps> There is no fish, it's poopers.
<laughs> Ja się boję ryb. Czy to jest normalne, że ja się boję ryb? Nie, chyba nie. Chodź. Daj rękę. Idziemy together, no chodź razem.
Oh yeah. No, I don't want.
Chodź, daj mi rękę. Razem.
Why? Why I said let's swim?
Chodź. Daj rękę.
<laughs>
No zobaczcie, no. To był jego pomysł. Look. People watching you, okay? Widzicie? Taki właśnie jest.
There are sharks.
Przestań.
Wait, I should mentally get ready.
Ja będę maksymalnie pływać tutaj i nie płynę daleko. <laughs> Co się stało? Co się stało tutaj? How is it?
So <laughs> salty.
<laughs> Salty. O Boże.
No, it's everything's better now.
Chciałam powiedzieć, że ja daleko nie płynę, bo bardzo się boję rekinów, a wiem, że wieczorami przypływają. <laughs> Nie no, nie wiem, czy to prawda, ale nie wypływam za daleko.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that.
Zobaczcie, co właśnie przyniósł nam pan.
Okay, let's get dry.
Ale super! Nigdy w życiu na takim czymś nie pływałam i nie wiosłowałam. Ale będzie super. Are you ready for that?
I'm getting dry for it not to go cold there.
<laughs> O Boże, ale superancko. Do you know how to swim with that?
Nah.
Me too. <laughs> Okay, if we fall, we fall together. <laughs> Hey, I have an idea. I will sit on this and you will push me.
What?
But slowly you will swim in water. <laughs> And I will be on that. What do you think?
But I will be on water all the time.
In water all the time. I will be on this lying. <laughs>
Come on, we have this thing for moving.
Yeah, but you will push me.
<laughs>
<laughs> Okay, dawaj, hadi. Brand new. Biorę wiosło. Ale się jaram. Boże, ej, we should put it on leg? I don't wanna put that on leg, I'm afraid. A chyba nie powinnam brać ze sobą kamery, słuchajcie. Szczególnie kiedy to jest pierwszy raz, kiedy na to wsiądziemy, także dla bezpieczeństwa <laughs> naszego i kamery.
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Chłop mi, słuchajcie, odpłynął. Can you come to me, please? <laughs> Dobrze, że to nagrałam. A ja nie upadłam, słuchajcie, ani razu. I didn't fall. <laughs> Chodź.
My short.
<laughs> Dawaj.
My top. Oh my god.
I didn't fall even one time.
Oh my god, I don't have shirt now.
<laughs>
I will be cold. Thank you, Yulka. Thank you, Yulka.
Dlaczego?
Can you give towel?
How is it?
Yeah.
Where are you taking me?
I don't know. Two sharks. They will bite your leg.
<laughs> Przestań. Not to sharks. No, no, not more far. I'm afraid of sharks.
Come on, we have this.
So? Do you know what movies I was watching about this and sharks? Ale mamy, słuchajcie, tutaj zachodzik słońca już powoli jest naprawdę przepięknie i w ogóle jak mamy nogi w wodzie, to jest ona taka cieplutka, że jest bardzo przyjemnie. Tutaj w ogóle są... Hey, what was it? Jumping the...
Take your legs.
There.
Where?
I don't know, don't go there, Buba, <laughs> I'm afraid.
Where was it?
I don't know. Boję się bardzo. Jakichś takich wodnych zwierząt dużych. You see?
What?
There. Ah, it's there fishes. Buba, don't go there because we will step on this. Tutaj są również te wodne atrakcje, parasailing czy parasailing, jak to tam się mówi, jakieś takie pontony.
Bo I'm afraid.
Değil mi?
Coraz dalej, słuchajcie, odpływamy od brzegu. Ale po prostu woda jest taka piękna. Na maksa przejrzysta, wszystko widać. Buba, what you said before? First we should swim till now, then go out? Something like that?
But now swimming now was my idea.
Yes. But thanks to me. <laughs> Because you wanted to swim before. But now look, we have sunset, chill. Hey, we are, oh, look, oh my god, we are so far. <laughs> Jesteśmy tak daleko. Kiero, zawracamy. Come back. <laughs> Come back.
I'm afraid I will drop this so much.
Are you serious? Oh my god. Kiero, zawracamy. Proszę, it's dark here. Tutaj jest coraz ciemniej. Uuu, boję się, że się przewrócę. Ale co tam, słuchajcie, ja nie mam się czego bać. Ja mam ze sobą ratownika. Jeżeli nie wiecie, to my poznaliśmy się z Kieremem w hotelu w Antalii. Kierem był tam ratownikiem, także nie mam się czego bać, słuchajcie. Opieka jest. Mam nadzieję, że pamięta wszystko, co jak się robi, bo my się poznaliśmy 7 lat temu, więc ponad 7 lat temu, więc już kawałek czasu. Kiero, do you still remember lifeguard technique, methods, everything?
So? Tak, I do.
So you will save my life.
Come on, you can swim.
<laughs> Yeah, I can swim, but you know, when people panic, it's different.
I know. I will hit your face, and you will <laughs> pass out, and I will.
No. <laughs> Przestań. Nie chcę pod to płynąć.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day.
Dzień dobry. Mamy jedzonko.
Tak.
Crazy bread.
Tak.
Kierem zamówił też coś innego. To jest jakiś chlebek. Do tego jest jakiś sos. Can you show me that sauce?
This is crazy sauce.
This is crazy sauce. Nie mam, słuchajcie, pojęcia, co to jest. Także robimy unboxing. <laughs> To jest jakiś chlebek. Uuu, ale ładnie pachnie. <gasps> What happened to your pizza? Oh, it's so soft, babe. Ale gorące. So hot. It tastes good.
Good.
Odpalam, słuchajcie, taniec z gwiazdami. Za chwilkę się zaczyna i będziemy jeść. I think it's like tomato sauce.
Oh, your pizza smells so good.
Oh my god. Mega dobre. 80 lira.
What the fuck? Do you put extra extra sauce?
Ekstra sos?
Mm-hmm.
My właśnie robimy wieczorny spacerek z pieskami, a w zasadzie to nocny spacerek, bo jest teraz około północy. Kierem już nawet troszkę przysypiał. Ja kończyłam oglądać Taniec z Gwiazdami. My właśnie zawsze wychodzimy z pieskami również przed samym spaniem, dlatego robimy sobie takie nocne spacerki z nimi. O, myślałam, że jedzie samochód. W ogóle codziennie ustawiamy budziki na 8 rano, bo śniadanie chyba mamy do 10, z tego co mi się wydaje, ale ani razu o tej 8 nie udało nam się <laughs> jeszcze wstać. Nie wiem dlaczego za każdym razem jak słyszę ten budzik, to wyłączam go i idę dalej spać i budzimy się tak sami z siebie około 9. Ale jutro postaramy się wstać o 8, bo nie wiem, o której mamy wymeldowanie z hotelu. Niestety dzisiaj był nasz taki ostatni pełny dzień. Do you know what time we should leave hotel tomorrow?
It's 12, I think.
Do 12 około? Smutno. I'm sad. Zostałabym jeszcze w Bodrum. Bardzo mi się tu podoba, naprawdę. Polecam, jeżeli kochani się zastanawiacie, czy przyjechać do Bodrum, to jak najbardziej bardzo fajne miejsce. My już wracamy do hotelu, także żegnam się z wami. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.